Mam na przykład kumpli Marokańczyków, z którymi spokojnie mógłbym mieszkać, chyba nie przeszkadzałyby mi za bardzo ich tam zwyczaje.
Nie no, bo...
A co było z nim tak, nie tak? W sensie on...
Znaczy, no, przykładowo, na początku jak się zaczynał, no nie pił.
A pił czy nie pił? No ale to nie takie oczywiste, bo wiesz, że to, ale oni wszyscy prawie piją.
Barry White?
I strasznie go to wkurwiało.
Aha.
Dlatego się tak irytował, bo się do tego zmuszał, znaczy z mojich obserwacji tak.
Ray Charles?
A pił, tak? W końcu.
Znaczy nie, właśnie nie pił.
To by było dobre, co? Jakbym tak nagle powiedział.
Znaczy nie widziałem, bo nie widziałem na własne oczy, ale nie wiem.
Aha. Aha, on się irytował tym, że inni piją, tak?
No tak, i się mścił nareszcie w pokoju. W stylu na przykład świecił światło do, nie wiem, do 4 rano. Albo zapalał je o 6 rano, jak było kompletnie widno. To takie, nie wiem, wkurwiające. Znaczy nie, no to nie był jedyny powód. Na początku na przykład jak się modlił, no to te modlitwy wyglądały tak, że był strasznie cicho i w ogóle nawet nikt tego nie zauważał. I nawet my tam trochę się tam, wiesz, hamowaliśmy, żeby mu nie przeszkadzać. Ale później zaczął coraz głośniej jakby się modlić, no nie? W sensie, że zaczął to po prostu mówić na głos. No i to jeszcze nie było takie złe, no bo my sobie wtedy rozmawialiśmy i mieliśmy to w dupie.
Nawoływał?
Tylko że czasem zauważyliśmy, że on wręcz krzyczy, kurwa, tą modlitwę swoją.
No specjalnie wiesz, o co chodzi.
No wiadomo, no i właśnie mnie to już...
To już kwestia taka.